Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować pyszny, domowy smalec. Ale to nie będzie taki normalny smalec, to będzie najlepsze smarowidło, jakie możecie zrobić. Bo to smarowidło możecie wykorzystywać do wszystkiego, do okraszania pierogów, pyz, a nawet i do zrobienia takiego przepysznego chleba ze skwarkami, pieczonego, smażonego, z dodatkiem prawdziwego, świeżego czosnku. To wszystko, bo za chwilę Wam pokażę. Jesteście gotowi? To zaczynamy. Do przygotowania naszego smalcu potrzebujemy kilka fajnych rzeczy. Słuchajcie, przede wszystkim cebula. Potem kupiłem sobie podgardle, bo ono jest fajne, ono jest tłuste, ono ma troszeczkę mięsa. Mi zależy naprawdę na tych skwarkach, żeby tych skwarek było jak najwięcej. I oczywiście możecie sobie kupić zwykły tłuszcz taki. Nie musicie używać podgardla, ale z podgardla wychodzi naprawdę sztos, więc to Wam polecam. Ponadto ja sobie dodaję tutaj wędzonkę, dodaję trochę boczku, dodaję jedną fajną, dobrą kiełbasę i teraz mam tutaj sadło. Sadło to nie jest słonina, to nie jest smalec, to jest tkanka, która obtacza narządy wewnętrzne świni. I teraz tak, jeżeli chodzi o sadło, to musicie sobie odkroić wszystkie jakieś niefajne rzeczy. Jeżeli sadło jest żółte, to je o, odrzucamy. I potrzebujemy tylko bardzo ładne, jasne sadło. To też pójdzie wszystko dla psa. Ponadto tutaj, w tym sadle, mamy jeszcze taką tkankę. Hop. I tą tkankę całą zdejmuję. Tak. Sadło jest lepsze. Wiecie dlaczego? Bo z tego wychodzą fajne skwarki. O wiele takie mięciutkie. Te skwarki są takie mięciutkie, te skwarki są bardziej yy, smakowite. Więc polecam Wam to sadło. Jeżeli macie, to takie sadło na pewno musicie sobie kupić. Ale pamiętajcie, żeby ściągnąć tą osłonkę, bo ona nam do niczego tutaj nie będzie potrzebna. Dobra, ja sobie przygotuję to sadło i za chwilę przejdziemy do krojenia. Sadło jest pokrojone. W tym momencie ja sobie robię w ogóle smalec w takiej dużej brytwannie, żeby było dużo miejsca. I teraz tak, wrzucam sobie to sadło. Tak, odpalam gaz. I pamiętajcie, żeby to mieszać, mieszać od czasu do czasu, bo ważne jest to, żeby nam się to, te skwarki na dole nie przypaliły. Uwaga, bo one mogą nam się po prostu przypalić, więc mieszajmy to od czasu do czasu. I teraz wytapiamy. Chcemy, żeby ten tłuszcz cały wytopił się, żeby te skwarki nareszcie się pojawiły. I teraz przechodzimy do naszego podgardla. Podgardle jest bardzo tłuste, ale ma też trochę mięsa. I te mięso to będą nasze skwarki. I pamiętajcie, żeby sobie odkroić mięso na samym początku. Hop.
Tak. I pokroić bardzo drobno, a później tłuszczyk kroimy w delikatną kosteczkę. I to jest moje zadanie na kolejne kilka chwil. Tak. I wrzucam sobie tutaj i to wszystko wytapiam, a w całym domu pachnie. Skwarki nam się już podsmażyły, ale jeszcze się do końca nie wytopiły. Widać, że niektórym jeszcze brakuje trochę czasu, więc w tym momencie dodaję do tego pokrojoną kiełbasę i boczek. Hop. Tylko pamiętajcie, żeby pokroić to bardzo drobniutko. Nie musicie tego robić, ale wtedy naprawdę wasz smalec zyska na jakości. Jak poczuje tą wędzonkę, to będzie coś naprawdę niesamowitego. I dalej wytapiamy to wszystko. Delikatnie. Możemy sobie zmniejszyć ogień, czekamy na te skwarki, czekamy na ten efekt gotowy, czekamy na to wszystko, aż się połączy i niech te y, smaki po prostu zaprzyjaźnią się ze sobą. W tym momencie też przechodzę do krojenia cebuli. I cebulę kroję sobie w kostkę. Pamiętajcie, że jest tutaj dość dużo krojenia. Ja doskonale wiem o tym i zdaję sobie sprawę, że jest z tym trochę pracy, ale potraktujcie to jako zabawę. Potraktujcie to jako, no, jako zabawę. Weźcie kilka y, osób, otwórzcie sobie kilka browarów i zróbcie sobie y, taki przepyszny smalec. Potem się tym podzielcie i przez kilka miesięcy będziecie mieli coś naprawdę niesamowitego. Mm, dobrze, niech się to wytapia, a ja kroję cebulę. Wszystko mamy już podsmażone, skwarki są złociste i takie właśnie powinny być, one nie mogą być gumowe, więc w tym momencie ja sobie wyłączyłem mój gaz, to jest bardzo ważne, i dokładam cebuli. Tylko pamiętajcie, że ta cebula zacznie oddawać wodę, więc lepiej jak macie większy, większe naczynie, bo może na, Wam to wykipieć w tym momencie. I dodajemy partiami, bo my chłodzimy ten smalec, tak, ten smalec jest chłodzony. O, pięknie. I teraz czuć tą cebulkę, która tutaj jest. Dajemy jej dużo. Ja nie żałuję, bo taki smalec tak naprawdę możecie później sobie użyć nie tylko do kanapek, ale też na przykład jako omastę do pierogów, do pys, do klusek, do czegokolwiek, co macie ochotę w tym zanurzyć. Nie ma z tym żadnego problemu. Cebula cała ląduje tutaj i ponadto, uwaga, lądują przyprawy. Jakie przyprawy tutaj mam? Mam ziele angielskie, majeranek i liście laurowe. Hop, fru. Dlaczego dodaję je na końcu? Bo to było tak gorące wszystko, że po prostu nie chciałem spalić tych przypraw. Te przyprawy mają oddać tylko delikatny aromat i nadać delikatnego posmaku do mojego smalcu, a nie mają się tam spalić. Więc teraz mogę sobie włączyć gaz i poczekać, aż cebulka dokładnie się zeszkli. Mm, no wygląda to naprawdę bajecznie.
Smalec mam już gotowy i w tym momencie przechodzimy do przekładania. Taki smalec przekładam sobie do no, jakiegoś naczynia, albo może być takie kamionkowe naczynie, albo może być taki oto słoik. Przekładamy o, za pomocą takiej oto chochli. I teraz tak, jedna rzecz. Jeżeli chcecie mieć równomiernie te skwarki, a nie tylko na dole, to musicie poczekać, aż to trochę zgęstnieje. No nie zajmuje to zbyt długo, ale hop, ale trzeba tego pilnować. Albo możecie też po prostu mieszać. Więc poczekajmy jeszcze chwilę. Niech to trochę zgęstnieje. Ja to będę przelewał do, do moich mm, słoiczków. Ale na samym końcu tego filmu pokażę Wam najlepszy przepis, najlepszą przystawkę z użyciem tego oto smalcu, więc za chwilę dowiecie się wszystkiego. Moi widzowie, tak jak Wam obiecywałem, teraz pokażę Wam najlepszą rzecz, jaką możecie przygotować z takiego domowego smalcu. Będzie to chleb. Chleb niekoniecznie musi być najświeższy. Może być też taki kilkudniowy. O, tutaj widzę, że Marek źle ukroił chleb, ale nie przejmuję się tym, bo już sobie to naprawię. I teraz tak, kroimy ten chleb, nagrzewamy patelnię i pokażę Wam. Ja wiem, że Wy wiecie, ja wiem, że niektórzy z Was mogą znać to z Waszego domu, czy yy, nie wiem, babcia może tak robiła. Napiszcie w komentarzach, czy to znacie w ogóle, czy nie. I spójrzcie, dodajemy trochę smalcu na ten chleb. Niech on się namoczy. No, niech ten chleb przejdzie tym smalczykiem, który tutaj jest, z tymi skwarkami. Nie przejmujcie się. Mm, bo ten chleb ze smalcem to jest coś niesamowitego. I teraz obieram sobie czosnek. Jeden ząbek czosnku. Tak. Poczekam, aż patelnia się nagrzeje i wrzucam ten chleb na tą patelnię. Hop. Tak. I go podsmażam. Mm. Z drugiej strony delikatnie smaruję tym moim smalcem oczywiście. Jest to coś naprawdę niesamowitego. Ten smalec możecie wykorzystywać nie tylko do, do chleba, nie tylko jako przystawkę, ale możecie sobie go użyć jako okrasę, okrasę do ziemniaków, okrasę do pieczonych ziemniaków. Możecie go użyć jako e, okrasę do waszych pierogów albo knedli. Cokolwiek chcecie, spójrzcie. Tylko pamiętajcie, że teraz musicie go tak długo podsmażać, aż będzie ten chleb chrupiący. Mm. Te skwareczki zaraz sobie jeszcze nałożę na ten chleb. To będzie coś niesamowitego. To jest coś, co pachnie, to jest coś, do czego warto wracać, to jest coś, co naprawdę daje nam cały ten smak. Te skwarki zostawiam z boku.
Ale zobaczcie, chleb już się odświeża, jest mięciutki, jest fajny, jest chrupiący i taki właśnie smażony chleb to jest najlepsza przystawka, ale uwaga, to jeszcze nie wszystko, bo tutaj mam czosnek, ale czosnku nie dodaję o, y, bezpośrednio, nie dodaję od razu, nie, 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 nie. Poczekajcie, już Wam pokażę magiczny trik. Cała magia tego triku polega na tym, że ściągamy chleb, tak? Hop, spójrzcie. Jest ładnie? Jest bardzo ładnie. Jeżeli coś się przypali, to jest dodatkowy smak, więc nie przejmujcie się. I co my robimy? W tym momencie ten chleb, on musi odpocząć. Dajcie mu minutę, dosłownie minutę, bo co się stanie? On jest teraz chrupiący. Słyszycie to? Chrupie. A jeżeli chrupie, to my wykorzystujemy czosnek i ten czosnek jest taką tarką. O tak! Widzicie, jak schodzi? Tarką dla tego czosnku. Mm, to jest coś niesamowitego. Nacieramy delikatnie. Kurde, nie mam soli, ale opruszyłbym to solą. Możemy dodać trochę pieprzu, jeżeli macie. Tak. Sól zawsze się przyda. No niestety zabrakło, no jak widzicie, ale to jest cały ten smak. I na samą górę dodaję kilka skwarek, które tutaj są. I to jest najlepszy przepis, najlepsze, co możecie zrobić. Taki chleb ze skwarkami, z świeżym czosnkiem. Mm. Poezja smaku, mistrzostwo świata. Tyle na ten temat. Moi drodzy, jak widzicie, przygotowanie takiego własnego domowego smalcu wcale nie jest takie trudne. Wystarczy zrobić porządne zakupy i zaopatrzenie macie na kilka miesięcy w domu. Więc przygotujcie sobie taki smalec, róbcie go, delektujcie się smakiem tej przepysznej wieprzowiny z cebulką i z czosnkiem i podajcie ten przepis swoim znajomym. Dziękuję Wam bardzo, życzę smacznego i do zobaczenia.